Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym poniedziałkowym spotkaniu z ekspertką Dagmarą. Witamy wszystkich czytelników i oczywiście ja witam Ciebie, Dagmaro.
Witam bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Dziś porozmawiamy sobie o, myślę, bardzo istotnym aspekcie, który, można powiedzieć, dotyczy każdego przedsiębiorcy, każdej osoby, która posiada swój sklep, swój biznes. Mianowicie porozmawiamy o najczęściej popełnianych błędach, które dotyczą właśnie planowania, projektowania własnego biznesu, własnego sklepu. I myślę, że zgodzisz się ze mną, Dagmaro, że jest to bardzo istotny aspekt, jak i nie najważniejszy, jeżeli chodzi o swój biznes. I może na samym wstępie powiedz, co tracimy, jeżeli te błędy popełniamy.
Okej. Co tracimy, jeżeli popełnimy błąd, bardzo duży tak naprawdę błąd, jak źle zaprojektowany sklep? Tak naprawdę bardzo, bardzo dużo ryzykujemy, dlatego że i często z mojego takiego doświadczenia, jak pracuję przy sklepowych rewolucjach w ramach projektów takich doradczych, ewidentnie widać coś takiego, że przedsiębiorcy tak jakby nie skupiają się tak do końca często na dobrym projekcie sklepu i efekt jest taki, że potem ten sklep nie wygląda dobrze, nie wygląda atrakcyjnie, co więcej, ten towar nie rotuje tak, jak powinien rotować i generalnie źle zaprojektowany sklep może powodować to, że biznes nie będzie po prostu przynosił dochodów, tak? Czyli tracimy bardzo dużo i dlatego myśląc w ogóle o tym, że chcę otworzyć sklep, warto jest w pierwszej kolejności właśnie zadbać o dobry, logiczny projekt architektoniczny. To jest bardzo ważny element, dlatego że ryzykujemy bardzo dużo. Ja mogę opowiedzieć o kilku takich przykładach z życia wzięte.
Myślę, że podaj przykłady, bo one będą takie najbardziej namacalne.
Dobra. Przedsiębiorca prowadził sklep odzieżowy i w tym sklepie odzieżowym zdecydował, że będzie po prostu będzie sprzedawał, to będzie odzież damska, tak? I zakupił wieszaki, wiadomo, że znaczy wieszaki, zakupił meble do ekspozycji towaru, ale nie wziął pod uwagę tego, że produkty, które będzie sprzedawał, będą na przykład różnej długości, tak?
I efekt był taki, że w momencie, kiedy ten przedsiębiorca chciał sprzedawać na przykład dłuższe rzeczy, czyli płaszcze, sukienki wieczorowe, jakieś długie swetry, to po prostu tych swetrów, tych wszystkich produktów nie miał na czym wyeksponować. Efekt był taki, że te produkty próbowały być zawijane gdzieś jakoś na wieszaki i tak dalej, i tak dalej. To wyglądało źle i po prostu pieniądze, które zostały zainwestowane w ten towar, w zupełności się nie zwróciły, bo ten towar po prostu nie mógł być fizycznie dobrze wyeksponowany i sprzedany. To jest jeden z takich przykładów. Czyli to, że ktoś nie przemyślał na początku, w jakich gabarytach będzie sprzedawał asortyment, wpłynęło potem na rotację towaru. Kolejna bardzo istotna rzecz to jest kwestia tego, że często myśląc o ekspozycji towaru w sklepie, posiłkujemy się gotowymi meblami z Ikei. Ja osobiście lubię te meble z Ikei, żeby było jasne. Wśród tych mebli można znaleźć sporo takich produktów, które pomogą nam wyeksponować towar. Natomiast trzeba pamiętać też o tym, że produkty w sklepach są w różny sposób eksponowane. Część może być do wyeksponowania po prostu na półkach, jak pudełka zabawek, czy jakieś gry planszowe itd., itd. Ale w ramach asortymentu, który mamy w sklepie, często w sklepach dziecięcych mamy tak, że mamy i odzież, i bardzo często zabawki, to w ramach tego asortymentu mamy też rzeczy, które ewidentnie można tylko i wyłącznie powiesić na takich szpikulcach, bo mają takie specjalne małe haczyki do ekspozycji towaru. I w momencie, kiedy nie mamy odpowiednio zaprojektowanych mebli do ekspozycji wiszącej, takich drobnego asortymentu, jak na przykład kredki, jak na przykład skarpetki dziecięce i tego typu jakieś asortymenty, to efekt jest taki, że ten asortyment po prostu ląduje często w jakichś koszykach, w tych koszykach niszczy się i po prostu nie możemy sprzedać tego asortymentu. To jeżeli chodzi od tej strony takiej technicznej, to są bardzo ważne aspekty, czyli warto się zastanowić, jaki będziemy mieli asortyment. Warto jest przejrzeć asortyment z różnych sklepów, sklepów konkurencyjnych lub podobnych do naszych sklepów i żeby zastanowić się nad tym, czy u nas przypadkiem tego lub podobnego typu asortymentów w kontekście ekspozycji nie będzie w sklepach. Bywa czasami tak, też miałam takie przykłady, że firma zdecydowała się, w pierwszej kolejności pomyślała o tym, że chce sprzedawać odzież dziecięcą, a potem się okazało, że do tej odzieży dziecięcej chcą dołożyć też obuwie. I nagle się okazało, że na to obuwie nie było zaprojektowane, nie znalazło się odpowiednie miejsce w projekcie architektonicznym i Efekt był taki, że po prostu pudełka z pięknymi skórzanymi butami wylądowały wprost na podłodze. Nie wyglądało to ani dobrze, ani atrakcyjnie i wystarczyło tylko doprojektować pewien taki podest do ekspozycji towaru, ewentualnie mebel, i to już wyglądałoby lepiej. Czyli tracimy bardzo dużo, jeżeli sklep jest źle zaprojektowany, nie uwzględniają w kontekście tych wszystkich gabarytów poszczególnych elementów meblowych. Inną kwestią bardzo istotną, jeżeli chodzi o właśnie te błędy w projektowaniu sklepów, to jest na przykład to, że ktoś uwielbia, inwestor, właściciel sklepu, uwielbia jakiś konkretny styl produktów, bo tak w ogóle styl w architekturze, w dekoracjach we wnętrzach i dokładnie pod ten styl stara się zaprojektować sklep. I to jest bardzo niebezpieczna sytuacja z tego względu, że my na przykład, ja jako inwestor mogę uwielbiać styl minimalistyczny, natomiast asortyment, który planuję na przykład sprzedawać w swoim sklepie, wcale nie ma tylko takiego charakteru minimalistycznego, tylko będzie posiadał różne, w ramach asortymentu, który będę sprzedawać, mogę sprzedawać i produkty o charakterze minimalistycznym, ale i też jakieś dekoracyjne, takie rozbujałe w formie. I ważną rzeczą jest to, żeby projektując sklep mieć na uwadze to, że charakter sklepu powinien się odnosić do charakteru produktów, które sprzedajemy. I tu idealnym przykładem jest marka Desigual. Nie wiem, czy kojarzysz tą markę.
Kojarzę, kojarzę.
Bardzo kolorowe rzeczy, odważne, w przeróżnych miejscach mają printy i w nieoczywistych miejscach mają często jakieś nadruki czy hafty. I dokładnie tak samo wygląda ich sklep. W nieoczywistych miejscach są pewne elementy, cała architektura jest taka szalona i zwariowana. I to jest tak naprawdę bardzo, bardzo spójne. I istotne jest to, żeby mieć to na uwadze. Ja mam taki przykład ze swojego doświadczenia zawodowego akurat, bo ja dla bardzo różnych branż prowadzę projekty. Dla firmy, która była dystrybutorem wina, właściciel, ja często o tej historii opowiadam w mediach, właściciel uwielbiał generalnie takie brytyjskie, ciężkie klimaty, skórzane kanapy, przyciemnione światło, zielone ściany pokryte aksamitem itd., itd. I w takim stylu zostało zaprojektowane wnętrze sklepu, po czym okazało się, że do tego sklepu nie przychodzą klienci, nie robią zakupów, ale Było jedno bardzo istotne ale, które wpłynęło na to, że komunikat wizualny sklepu mówił, to jest drogi sklep, tutaj kupisz dobre gatunkowe produkty, ale w bardzo wysokich cenach. A właściciel miał taki pomysł na biznes, że on chce nauczyć Polaków i pokazać Polakom, bo to było gro lat temu, chce nauczyć Polaków pić dobre wina w niskich cenach, tak? I on tak naprawdę sprzedawał tam wina po 20-25 zł, 35 zł, do 50 to była jakaś maksymalna granica tego produktu. I klienci, którzy przechodzili koło tego sklepu, widzieli komunikat, tu jest drogo, więc nie wchodzili. Klient, który czytał komunikat, dokładnie, dokładnie.
Sprzeczne komunikaty. Mhm.
Klient wchodził do sklepu, czytał komunikat, tu jest drogo, więc wchodził, bo miał z założenia taką, zakładał, że tutaj dostanie markowe wina w wysokich cenach, chwytał za butelkę i widział 25 zł.
Tak.
I to rozczarowanie powodowało to, że naprawdę niewygodnie się pracowało.
Mhm.
Także bardzo dużo tracimy. Co więcej, ja realizując właśnie sklepowe rewolucje, czasami pracujemy przy tak zwanych liftingach sklepów, czyli przeprojektowujemy sklep albo doprojektowujemy sklep na podstawie tego, co już zostało wcześniej stworzone przez albo właściciela, albo nawet przez architekta, tak? I doprojektowujemy elementy tak, żeby sklep wyglądał ładniej, lepiej, funkcjonalniej i naprawdę czasami niewielkimi kosztami, po prostu przy użyciu, znaczy przy zużyciu jakiejś tam ilości po prostu pracy, godzin w kontekście wymalowania ścian czy oklejenia pewnych mebli, można naprawdę uzyskać bardzo fajne efekty, które klienci zauważą, tak? Także to jest bardzo, bardzo istotne.
Ja właśnie miałam o to zapytać, dlatego że ja sama gdzieś tam chodząc, błądząc po sklepach, sama się też tak jakby czasem łapię na takich właśnie, można powiedzieć, błędach projektantów i właścicieli sklepów, że te komunikaty właśnie są gdzieś tam sprzeczne, bo ktoś miał na początku jakąś wizję na swój sklep, tylko chodzi tutaj o sam jej przekaz, że to nie zostało przekazane tak, jak ktoś gdzieś to sobie założył, ale z tego, co mówisz i to jest bardzo istotna informacja, że zawsze jest tak jakby możliwość przeprojektowania, czyli gdzieś tam zmiany tej wizji, żeby jednak to poszło w tym kierunku, w którym dany właściciel czy osoba, która ma sklep, sobie założyła i żeby na tym nie tracić przede wszystkim.
Zawsze jest taka możliwość przeprojektowania. Ja zresztą na naszych mediach społecznościowych czasami publikuję tego typu realizacje naszej firmy, jak wygląda sklep przed, jak wygląda sklep po po takiej zmianie, takich rewolucjach.
Rewolucja.
Niektórzy tak, że tak powiem, alergicznie <laughs> reagują na słowo rewolucja, bo powiem szczerze, że czasami mają takie poczucie, że przyjadę i będę rzucać tymi garnkami w tym <laughs> sklepie, dokładnie.
Ubraniami, wieszakami.
Także my takie rzeczy robimy i to publikujemy i też inspirujemy w różny sposób właśnie do tego typu zmian, bo powiem tak, że z takiego mojego doświadczenia, jeżeli pracujemy na przykład akurat z małymi firmami, inwestorami, którzy posiadają jeden na przykład, jeden, dwa sklepy, to bardzo często właściciele tych sklepów tak maksymalnie skupiają się na jakości tych produktów, tak się skupiają na designie tych produktów, dostępności towaru, że zapominają o tym, że ten sklep musi być oprawiony, żebyśmy my w nim chcieli po prostu robić zakupy. To tak jak i powiem tak, że w obecnych czasach nasi klienci są bardzo w tym zakresie wymagający, ale to bardzo naprawdę. Bo tak naprawdę ten sam produkt można kupić w wielu miejscach i im ładniej, fajniej, przyjemniej będzie, tym chętniej będziemy w tym miejscu robić zakupy.
Dokładnie, jest duża konkurencja.
Ja podam taki przykład, akurat nie z branży mojej, tak? Kiedyś miałam ochotę napić się kawy w Green Coffee, teraz Coffeenero, w Warszawie na Ursynowie. I wszystkie stoliki były zajęte, po prostu nie było opcji, żebym mogła tam wypić kawę, a ja tam lubię wypić kawę, tam jest fajny klimat, mi się bardzo podoba, jak w ogóle jest stworzona, zaprojektowana ta przestrzeń i obok, dokładnie za ścianą była inna kawiarnia, dobra, znana kawiarnia taka, która znana jest od kilkudziesięciu lat w Polsce, jeszcze za komuny funkcjonowała ta kawiarnia i ta sieć właściwie kawiarni. I w tej kawiarni, która była znana, w której był o wiele większy wybór ciast i możliwe, że większy wybór kaw, praktycznie prawie nikogo nie było. Ale to wynikało z tego, że po prostu to miejsce było źle zaprojektowane, ktoś się skupił na jakości produktów, a nie skupił się na zaprojektowaniu całości tej przestrzeni sklepu, bo mówiąc o projektowaniu przestrzeni sklepu, mówimy nie tylko o architekturze, o elementach architektonicznych, nie mówimy tylko o meblach, ale mówimy też na przykład o zaprojektowaniu dobrego oświetlenia w sklepie, bo to też jest bardzo istotny element funkcjonowania sklepu.
Jeżeli w ogóle mówimy o takim projektowaniu i całej takiej aranżacji, to ja też tak jakby z mojej perspektywy klienta myślę, że bardzo istotne jest to, co widzimy, zanim wejdziemy do sklepu.
No.
Czyli może skupmy się teraz na tym, jak istotna jest w ogóle witryna sklepowa i to, co się znajduje tak jakby na pierwszej linii klienta, czyli w jaki sposób to powinno zachęcić klienta do tego, żeby akurat do tego sklepu wejść, a nie żeby gdzieś tam stwierdził, że aha, tutaj nic nie ma, to jednak nie jest miejsce dla mnie.
Znaczy tak, ja o witrynie mogę tak tylko troszkę dzisiaj opowiedzieć, bo to jest mega <laughs> duży temat.
Ja myślę, że się skupimy na tym też w jakiejś kolejnej części.
Możemy kolejne na przykład spotkanie zrobić odnośnie właśnie witryn, ale taka pierwsza i podstawowa rzecz, która pojawia się jako taki pierwszy błąd w kontekście zaprojektowania sklepu, to bardzo często jest tak, że na witrynie mamy albo bardzo słabe oświetlenie, albo tego oświetlenia w ogóle nie ma i właściciele sklepów wychodzą z założenia, że wystarczy światło słoneczne, tak, znaczy to dzienne do oświetlenia witryny, a potem włączają tylko taką jedną malusieńką lampeczkę, żeby oświetlić tą swoją witrynę. Tak naprawdę witryna sklepowa powinna być bardzo dobrze oświetlona. To oświetlenie w obecnych czasach nie kosztuje naprawdę dużo, co więcej, nie zużywa wcale dużo prądu, a pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeżeli jesteśmy nieoświetleni, to nas nie widać. Jak nas nie widać, to po prostu klient do naszego sklepu nie wejdzie.
U nas nie ma.
Czyli pierwsza i podstawowa rzecz, dobre oświetlenie, tak żeby nas było po prostu widać widać po prostu z pasażu handlowego czy z jakiejś ulicy. Powinniśmy być bardzo dobrze doświetleni. Światło po prostu przyciąga wzrok i w jakiś sposób motywuje też klienta po prostu do wejścia do sklepu. To w ten sposób.
Ja też gdzieś zanim zaczęłyśmy w ogóle rozmawiać, zapytałam naszych czytelników, czy oni też chcieliby o coś zapytać. I w aspekcie na przykład takiej witryny padło takie pytanie, czy na witrynach i czy w ogóle na regałach w widocznych miejscach powinny umieszczać się ceny produktów.
Tak, jak najbardziej powinny być widoczne ceny produktów. Już mówię dlaczego. Klient ze względów prawnych w ogóle ceny powinny być na witrynach, to jest jedna rzecz. Te ceny powinny być ładnie zaprojektowane, to nie kosztuje jakichś naprawdę dużych jakichś tam pieniędzy, żeby zrobić dobre, dobre ceny, ładne oznaczenia cenowe. A co więcej, będę miała też dla Was prezent, jeżeli będziecie chcieli, do pobrania w kontekście cen.
I ceny powinny być widoczne, mogą być widoczne na kilku produktach na witrynie albo na większej ilości, to już zależy od decyzji właściciela, to jest jedna rzecz. I ceny powinny być w sklepie, nie powinno być takiej sytuacji, że klient podchodzi, chwyta pudełko i musi czekać na to, aż sprzedawca poinformuje go o tym, w jakiej cenie jest dany produkt, bo w tym czasie sprzedawca może być zajęty obsługą jakiegoś innego klienta i komuś się po prostu nie będzie chciało czekać i po prostu wyjdzie z tego sklepu. Może być też tak, że klient poogląda towar, będzie zażenowany albo tak jakby skrępowany tym, żeby zapytać, ile coś kosztuje, bo będzie się obawiał, że na przykład usłyszy jakąś wysoką cenę i żeby nie znaleźć się w takiej krępującej sytuacji, po prostu odłoży grzecznie produkt na półeczkę i powie: nie, dziękuję, to pójdę do innego sklepu i innego, często się okazuje, że do sieciowego, w którym są po prostu oznaczenia cenowe, więc oznaczenia cenowe tak jak najbardziej powinny być. I powiem tak, ja tydzień temu robiłam live'a u siebie na VM Studio i właśnie mówiłam troszkę na temat cen. I zauważyłam, robiąc sklepowe rewolucje, że często przedsiębiorcy mają problem z oznaczaniem rzeczy przecenionych, tak w jakichś w niższych po prostu cenach. I przygotowałam na stronie vmstudio.pl, można pobrać prezent w formie dwóch rodzajów cenówek do wydrukowania takich A4 z informacją o przecenie, tak? Czyli można sobie je pobrać i drukować na drukarce w komputerze i korzystać z nich po prostu w sklepie. Także zapraszam, bo często widzę, że jest to duży problem i widzę, że na przykład przedsiębiorcy w tych mniejszych sklepach piszą promocja ręcznie i przyczepiają taką kartkę, to tutaj można pobrać, wydrukować i z tego korzystać, więc zapraszam, jeżeli będziecie chcieli. I może jeszcze jedną rzecz powiem właśnie odnośnie projektowania sklepu. Jest gro różnych takich błędów związanych z projektowaniem sklepu, jest gro różnych artykułów na stronie VM Studio i też zachęcam do czytania tych artykułów na naszym blogu, więc tam można też znaleźć sporo inspiracji do zmian.
Po zakończeniu naszej rozmowy oczywiście w opisie umieścimy link do strony. Będzie po prostu Państwu wtedy łatwiej dotrzeć i do firmy, i do Dagmary, także na pewno odsyłam i zapraszam do opisu. Dagmaro, gdybyśmy miały tak, można powiedzieć, podsumować, tak już zreasumować naszą rozmowę, jakie podałabyś takie główne aspekty, na których każdy przedsiębiorca, każdy właściciel sklepu powinien się skupić, jeżeli chodzi o projektowanie? Takie, można powiedzieć, top 5 rzeczy, na które na pewno powinien zwrócić uwagę.
Okej.
Pierwsze, bo jak 5 to 5. <laughs> Pierwsze, wygląd sklepu musi być spójny z asortymentem, który w tym sklepie sprzedajemy, tak?
<laughs>
To jest pierwsza i podstawowa rzecz. W sklepie, projektując sklep, należy bardzo, my tak projektując sklepy tak robimy, bardzo mocno zwracamy uwagę na to, w jaki sposób, jakiego typu asortyment będzie sprzedawany w sklepach i pod te wytyczne dopiero projektujemy sklep. Kolejna bardzo istotna rzecz, że sklep musi być podzielony na takie strefy ekspozycyjne, żeby ładnie i przyjemnie czytało się tą ekspozycję. Kolejna bardzo ważna rzecz to w sklepie powinno być zamontowane dobre oświetlenie, które oświetli ekspozycję i zarówno witrynę, bo pamiętajcie Państwo o tym, że jak jest ciemno, to po prostu nas nie widać i nie ma tego motywatora do tego, żeby przyjść do naszego sklepu i zrobić zakupy. I ostatnia bardzo ważna rzecz, musi być bardzo dobrze zaprojektowana strefa kasy. O strefie kasy możemy też zrobić osobne takie spotkanie, bo to jest bardzo duży temat. Strefa kasy musi być bardzo dobrze przemyślana. W strefie kasy powinniśmy mieć możliwość eksponowania większej ilości różnych asortymentów, bo to jest ten moment, kiedy klient kończy zakupy i ta strefa powinna być ładnie zaprojektowana i nie tylko w kontekście samego mebla, ale także tego, co się z tyłu dzieje za sprzedawcą. To powinna być taka strefa, która jest wizytówką rzeczywiście danej firmy. Także na to też trzeba zwrócić uwagę. To jest tych 5 najważniejszych elementów w kontekście projektowania sklepu.
Top 5 elementów, ale może chcesz dodać jeszcze coś dodatkowo od siebie? Czy na tych 5 się skupmy?
Wiesz co? Wydaje mi się, że jeszcze jedną rzecz można by było dodać, to znaczy, że projektując sklep należy zwrócić uwagę na to, żeby odległości pomiędzy meblami wolno stojącymi w sklepie były takie, żeby klienci mogli swobodnie przechodzić, bo często bywa to problem i efekt jest taki, że sami sobie blokujemy przez złe ustawienie mebli, ustawienie zbyt blisko siebie mebli, powodujemy to, że klient nie może po prostu wejść do danej strefy, tak? I jeżeli nie może wejść, to znaczy, że nie może zobaczyć asortymentu. Jak nie może zobaczyć asortymentu, to ten asortyment po prostu się nie sprzedaje.
To jest, tak, to jest bardzo istotne, bo ja sama po sobie wiem, że ja na przykład omijam z daleka sklepy, w których jest po prostu ciasno, bo jest mi niewygodnie i czuję się tam nieprzyjemnie i po prostu nie lubię tam robić zakupów.
Ale dokładnie tak jest i co więcej można zobaczyć też po bardzo dużej ilości marek, które były na polskim rynku już 10 lat temu i jak wyglądały ich sklepy, jak wyglądają teraz. Marki teraz stawiają na to, żeby rzeczywiście tej przestrzeni było rzeczywiście naprawdę bardzo dużo, żeby klientowi było wygodnie, żeby mógł się czuć wygodnie i komfortowo. To jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Nie może być takiej sytuacji, że klient po prostu walczy, żeby się przebić do kolejnego mebla wolnostojącego.
Że przepycha się pomiędzy meblami i pomiędzy ludźmi też czasem, bo wiadomo, że jeżeli jest ciasno, to pomiędzy ludźmi też gdzieś tam trzeba się przebrnąć.
Tak. Tak. Przebrnąć i to jest i niefajne, i niekomfortowe. Teraz w kontekście jeszcze tych wszystkich sytuacji związanych z koronawirusem, którą mamy, to tym bardziej należy zadbać o te aspekty, żeby klient się po prostu czuł zabezpieczony, o tak.
Żeby się po prostu czuł bezpiecznie też w naszych sklepach.
Tak, bezpiecznie, bezpiecznie, dokładnie, to jest bardzo, bardzo ważny element.
Dagmaro, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Myślę, że takie, tak jak uznałyśmy top 5 punktów, jeżeli chodzi o projektowanie sklepu, jest bardzo, bardzo istotne i bardzo dobrze, że właśnie na nie zwróciłaś uwagę. Ja tak jak już wspomniałam, oczywiście zachęcam do kontaktu z Dagmarą, zachęcam do również pozostawiania komentarzy i pytań. Zarówno Dagmara, jak i my na pewno do nich wrócimy. W opisie tego filmu oczywiście zostawimy linka do zakładki, o której mówiła Dagmara, aby każdy mógł sobie skorzystać z materiałów, które zostały przygotowane przez VM Studio. Jeszcze raz Ci bardzo dziękuję i oczywiście widzimy się już w kolejnym odcinku naszego cyklu. Poruszymy konkretne tematy. Jeżeli może Państwo macie jakieś pytania albo zapotrzebowania na tematy bądź na rozmowę, którą tutaj poruszymy, to jak najbardziej również prosimy o pozostawienie tego w komentarzach, bo wiadomo, te filmy i ten cykl jest dla Państwa, więc fajnie, żeby Państwo skorzystali z niego jak najwięcej. Czy Dagmaro, coś chcesz dodać może na koniec?
Ja chciałabym tylko dodać, że istotne jest to, żeby jeżeli Państwo macie jakiekolwiek te pytania, tak jak tutaj Joanna powiedziała, to bardzo istotne jest to, żebyście napisali je albo w komentarzach, albo bezpośrednio tutaj do portalu, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że czasami są osoby, które nie chcą na forum pytać o pewne rzeczy, tak bywa, więc ja zachęcam nawet do takiego prywatnego kontaktu, bo im więcej takich pytań, tym ten cykl będzie dla Państwa po prostu bardziej wartościowy i będziecie mogli po prostu lepiej pracować. Ja ze swojej strony jeszcze chciałabym powiedzieć, że myśmy od września uruchomili taki cykl wrześniowych takich konsultacji bezpłatnych, półgodzinnych bezpłatnych konsultacji, więc jeżeli Państwo bylibyście zainteresowani porozmawianiem bezpośrednio, żeby dowiedzieć się czegoś, rozwiać jakąś wątpliwość i żebyście mogli lepiej rozwinąć swój biznes, to ja oczywiście też zapraszam i podamy link do tych konsultacji.
Jak najbardziej. Dziękuję Ci serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.